Dzień dobry Państwu. Przed nami kolejny dzień, poranek nieco pochmurny, ale miejmy nadzieję, że słońce wyjdzie zza chmur za nami albo przed nami, jak to woli. Połowa czerwca. Dziś dokładnie piętnastego czerwca, to jest, proszę Państwa, sto sześćdziesiąty szósty dzień roku. Słońce, którego jeszcze nie widać, wstało o czwartej czternaście, a zajdzie o dwudziestej pięćdziesiąt osiem, co oznacza, że dzień będzie trwać szesnaście godzin i czterdzieści cztery minuty. A imieniny obchodzą dziś Abraham, Bernard, Jolanta, Leonida, Oliwia oraz Wisława. Proszę Państwa, mieliśmy już w naszym kraju kilka afer taśmowych, ale ta, która, o której dowiedzieliśmy się wczoraj, wydaje się najpoważniejszą. Opozycja mówi o totalnej kompromitacji rządu Donalda Tuska, nawołuje do zwołania komisji śledczej oraz mówi o przyspieszonych wyborach. Wprost ujawniło wczoraj nagrania ze spotkania ministra spraw wewnętrznych Bartłomieja Sienkiewicza, prezesa Narodowego Banku Polskiego Marka Belki i byłego ministra transportu Sławomira Nowaka. Handel głową Rostowskiego. Pod takim tytułem tygodnik ujawnił pierwszą z taśm. Na nagraniu słychać głos należący prawdopodobnie do szefa N B P i ministra Sienkiewicza. Rozmawiają oni między innymi o odejściu szefa resortu finansów Jacka Rostowskiego. Będziemy zbierać komentarze w tej sprawie dla Państwa. No, sprawa tych taśm z pewnością poważnie zatrzęsie całą sceną polityczną. Proszę Państwa, kolejny temat. To oczywiście temat sportowy, bo nie zabraknie dziś tematów sportowych. Specjalnie zaprojektowaną na mundial w Brazylii piłkę Brazukę testowano nie tylko na murawie, ale także w ośrodku NASA. Piłkę poddano eksperymentom w specjalnym tunelu aerodynamicznym, by zobaczyć, jak zachowuje się ona w powietrzu przy dużych prędkościach. Łukasz Badowski z Centrum Nauki Kopernik będzie naszym gościem. Wyjaśni, o co dokładnie chodzi. I właśnie ta piłka jest na tyle szybka, że w każdym meczu na mundialu jak dotąd padają bramki. W siedmiu na osiem rozegranych spotkań tych bramek padło co najmniej trzy. A skoro o mundialu mowa, to zobaczmy teraz najlepsze momenty ze wczorajszego, czy raczej dzisiejszego, bo ten mecz rozpoczął się o północy naszego czasu, meczu Anglia-Włochy. I proszę Państwa, to nie jedyne tematy w poranku. Z czytaniem jest podobno coraz gorzej. Zastraszająco złe są wyniki, które przynosi tegoroczne badanie Polskiej Biblioteki Narodowej. Tylko dziesięć procent Polaków przeczytało w ciągu roku przynajmniej siedem książek. sześćdziesiąt jeden procent w ciągu ostatniego roku nie miało kontaktu z żadną książką. Big Book Festival to maraton literacki z udziałem sław teatru, kina czy muzyki. Przy tej okazji fani literatury już dzisiaj będą mieli okazję do pobicia rekordu świata we wspólnym czytaniu na świeżym powietrzu. Pomóc mogą nie tylko czytelnicy książek, można wziąć ze sobą nawet instrukcję obsługi pralki. Dzisiaj o siódmej czterdzieści pięć naszym gościem będzie dyrektor festiwalu. A w naszym studiu Ola Rosiak, instrukcja obsługi pralki.
Dzień dobry.
Brzmi bardzo ciekawie, ale można poczytać wszystko, także serwis.
Dzień dobry. Chociaż te dane to przerażające rzeczywiście.
No przerażające i wydaje mi się, chociaż nie jestem tego pewien, to sprawdzimy podczas rozmowy, że te dane z roku na rok są coraz gorsze.
Nie wiem, z czego to wynika. Popytamy, być może łatwość dostępu do różnego rodzaju innych rozrywek
Albo treści w internecie, to też może być powód.
albo treści w internecie. To z całą pewnością też przynosi takie, a nie inne wyniki tych badań, zatrważające wyniki, ale czytajmy, proszę Państwa. No taki jest apel, ale teraz poczytamy serwis, a dokładnie poczyta Ola Rosiak.
Teraz poczytamy serwis, tak. <laughs> Zapraszam. Pierwszy dziś serwis zaczynamy od politycznej burzy po publikacji Wprost. Tygodnik pisze, że dotarł do nagrań z prywatnych spotkań z udziałem ministra spraw wewnętrznych i szefa N B P oraz byłego ministra transportu Sławomira Nowaka z byłym wiceministrem finansów Andrzejem Parafianowiczem. Taśmy mają stawiać polityków w bardzo złym świetle. Upubliczniono między innymi nagranie ze spotkania szefa M S W Bartłomieja Sienkiewicza z prezesem N B P Markiem Belką. Sienkiewicz prosił o finansowe wsparcie dla rządu, Belka zgodził się, a w zamian oczekiwał dymisji ministra finansów Jacka Rostowskiego.